siódmego roku o gospodarce nieruchomościami, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pozycja trzysta czterdzieści cztery. Rada Gminy Leszno uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym w ustępie pierwszym wyraża się zgodę na dzierżawę na okres pięciu lat niezabudowanej nieruchomości stanowiącej własność gminy Leszno, zapisanej w ewidencji gruntów jako działka ewidencyjnej numer pięćdziesiąt trzy o powierzchni zero przecinek zero zero siedem setnych hektara położonej w obrębie geodezyjnym Wyględy gmina Leszno, której położenie obrazuje załącznik do niniejszej uchwały. Ustęp dwa wyraża się zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Leszno. I paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedmiotowej uchwały? Pani Agata Barzyńska-Kan.
Jestem za.
Pan Janusz Biały.
Jestem za.
Pani Halina Dmoch.
Jestem za podjęciem uchwały.
Dominiak Michał jest za podjęciem uchwały. Pani Ewa Grot.
Jestem za.
Pan Dariusz Iwanek.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Lesław Kuczyński.
Jestem za podjęciem uchwały.
Dziękuję bardzo. Pani Ewa Latoszek.
Jestem za podjęciem uchwały.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Lipiński.
Jestem za.
Pan Tomasz Maj.
Jestem za podjęciem uchwały.
Dziękuję bardzo. Pani Marianna Malarowska.
Jestem za podjęciem uchwały.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Michalski.
Jestem za.
E, Dziękuję bardzo. Pani Agnieszka Walczak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo Radni, stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na bezprzetargową dzierżawę gruntu na okres pięciu lat została podjęta jednogłośnie. Nikt z Państwa radnych się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Przejdziemy do